Hej, hej, witam serdecznie w tym rozkładzie, w którym spojrzymy sobie, jak dzisiaj postrzega cię osoba, o której myślisz, jak postrzega waszą relację, no i to, co jest między wami. Także myślę, że całkiem ciekawy rozkład przed nami. Zobaczymy, jak dzisiaj widzi cię emocjonalnie, jak odbiera to, co jest między wami, jak w tej chwili interpretuje waszą relację. Więc myślę, że będzie to ciekawy rozkład, także serdecznie zapraszam. Spójrzmy, co widać w energii, no i co między wami aktualnie ta osoba widzi. To oczywiście nie jest tak, że to są fakty, nie? Czyli gdzieś coś się może, że tak powiem, rozjeżdżać z tym, co realnie ty przykładowo czujesz albo co faktycznie jest. Natomiast to jest to, jak ta osoba postrzega, co też sprawia, że zrozumienie tego, posłuchanie tego rozkładu da ci taki ogląd na to, jak ta osoba to wszystko widzi jej oczami. Także serdecznie zapraszam, spójrzmy, co tutaj widać. Zaczynamy od pozycji pierwszej, na której rycerz kielichów, czyli od razu mamy takiego, no, romantyka. Kogoś, kto na pewno gdzieś, powiedzmy, w uczucia, że tak powiem, nurkuje. No i tutaj powiedzmy w kontekście jego czy jej dzisiejszych emocji wobec ciebie, to jest karta, która pokazuje stan, w którym ta osoba jest jakby wciągnięta emocjonalnie bardziej niż chce przyznać na głos. Czyli to jest taki rodzaj uczucia, które nie musi być dojrzałe, stabilne czy zaplanowane, ale jest żywe, miękkie, takie impulsowe i przede wszystkim skierowane w twoją stronę. To oczywiście nie oznacza wielkiej miłości czy, wiesz, sympatii, oznacza generalnie uczucie czy emocje, które są bardzo silne. W dwie strony mogą być silne. Rycerz kielichów nigdy nie mówi o obojętności, on mówi o kimś, kto ma wewnętrzny ruch, delikatne parcie do kontaktu, do bycia bliżej, do zrozumienia, do jakby wymiany emocjonalnej. I co jest ważne, to nie jest karta strachu. To nie jest ktoś, kto się usuwa. To jest ktoś, kto w środku ma taki vibe w stylu ciągnie mnie do niej czy do niego. Dzisiejsze emocje tej osoby są bardzo, znaczy są romantyczniejsze niż prawdopodobnie pokazuje. Rycerz kielichów to energia, która wewnętrznie układa sobie scenariusze, wyobraża sobie, jak rozmowa mogłaby pójść, jak spotkanie mogłoby wyglądać, jak blisko można by się poczuć. To jest taki typ, który dzisiaj patrzy na waszą relację nie oczami logiki, nie oczami rozumu, tylko serca, wyobraźni, no i pewnej miękkości. Czyli ta osoba w tej chwili nie jest w energii analitycznej, krytycznej czy zdystansowanej, wręcz przeciwnie.
Myśli tej osoby płyną. To jest przepływ. A jak przepływ jest, no to znaczy, że coś go niesie w twoją stronę. Jednocześnie rycerz kielichów ma taką specyficzną słabość. To znaczy, on może odczuwać intensywnie, ale niekoniecznie musi wiedzieć, co z tym zrobić. To znaczy, że ta osoba dzisiaj emocjonalnie może być trochę zagubiona w tym, jak bardzo jej zależy. To nie jest ktoś, kto precyzyjnie przemyślał sytuację. To jest bardziej ktoś, kto emocjonalnie reaguje, czuje, podąża za impulsem. W praktyce może to oznaczać, że możesz odczuwać od niego, czy też od niej pewne sygnały, czasem ciepłe, czasem przyciągające, czasem wręcz flirciarskie, ale jeszcze bez głębokiej struktury, no bo rycerz działa na sercu, a nie na plonach. Także ta dzisiejsza percepcja tego, co jest między wami, jest dla tej osoby pozytywna, taka miękka i powiedzmy przepełniona tym, co można by nazwać romantycznym otwarciem. Czyli czymś, co gdzieś się buduje, gdzieś się otwiera, jeszcze nie do końca w pełni. I najważniejsze na koniec, rycerz kielichów zawsze zakłada dobrą intencję, no więc w tym wypadku faktycznie, mimo że te emocje, powiedziałem na początku, że mogą być w dwie strony, no tutaj jednak skłaniam się ku temu, że są one w miarę miękkie, więc są pozytywne, no powiedzmy tak, w tym kierunku raczej idziemy. Czyli raczej nie szuka dramy, nie szuka konfliktu, nie szuka kontroli, tylko szuka przeżycia, kontaktu, połączenia. Czyli to, co dziś między wami czuje, jest nacechowane ciepłem, sympatią i taką subtelną fascynacją. Czyli to jest energia w stylu to ma potencjał w jego oczach. Tymczasem dziesiątka mieczy na pozycji drugiej, czyli troszkę zmieniamy klimat, troszkę bardziej mamy taki chłodek, powiedzmy. I tutaj łącząc tą kartę z rycerzem kielichów, no bardzo specyficzny, mocno emocjonalny koktajl. To jest połączenie, które mówi, że ta osoba dziś czuje coś głęboko, ale jednocześnie jest to przetkane bólem, jakimś rozczarowaniem, przeciążeniem albo jakimś psychicznym upadkiem. I to nie jest ból wobec ciebie jako tako, tylko ból wobec sytuacji, w której się ta osoba znalazła. Rycerz kielichów wnosił miękkość, potrzebę zbliżenia, nostalgię, tęsknotę, taki romantyczny impuls. No a dziesiątka mieczy mówi, że ten impuls odbija się gdzieś od ściany jakiejś własnej bezsilności tej osoby lub poczucia, że nie wie, jak to zrobić, bo coś tą osobę przeciążyło. Dziesiątka mieczy to moment, w którym człowiek emocjonalnie leży na ziemi. Nie w sensie teatralnym, tylko w sensie czuję, że coś mi przerosło. Nie mam zasobów. Boję się, że już i tak jest za późno.
Więc ta osoba dzisiaj czuje do ciebie ciepło, miękkość, tęsknotę, romantyczny vibe, ale jednocześnie ma w sobie przerażającą świadomość, że coś przerasta ją, że jakby coś się posypało, że jakaś część sytuacji wygląda dla niego jak koniec, jak ściana. Może to być zmęczenie zewnętrznymi sprawami, może to być poczucie odrzucenia, może to być lęk, że popełniła błąd. Dziesiątka mieczy to też karta, która często pokazuje myśl w stylu nie mam kontroli nad tym, co się dzieje, więc jeśli między wami coś było niejasne, szarpane, urwane albo trudne, to dziś ta osoba czuje to podwójnie. Czuje sercem jedno, a głową dostaje cios za ciosem. No i tutaj jakby taka jeszcze jedna ważna rzecz w tej dziesiątce mieczy jest to ostatnia karta mieczy, tak, no bo dziesiątka, czyli też najgorsze już było. Ona mówi, to nie jest początek końca, to jest koniec końca. A to oznacza, że dzisiejsza energia tej osoby, czy dzisiejsze emocjonalne przeciążenie jest właściwie takim momentem, po którym zaczyna się odbicie. Nie? Czyli to jest coś, co dzisiaj pokazuje nam całkiem przyjemną energię. I te kolejne, powiedzmy, kilka dni może być tym odbiciem związane poniekąd, czyli gdzieś iść w tym dobrym, pozytywnym kierunku. Tak to widzę. W międzyczasie zapraszam na duchowykierunek.pl. Jeśli potrzebujesz czytania prywatnego, to tam właśnie je znajdziesz, także możesz zadać swoje pytanie, no i otrzymać odpowiedź od kart. Także serdecznie zapraszam, duchowykierunek.pl, link w opisie. Tymczasem siódemka mieczy na pozycji trzeciej, czyli karta, która zamyka tam pierwsze pytanie. Pytanie pierwsze o to właśnie, jak on czy ona dzisiaj emocjonalnie odbiera to, co jest między wami. Siódemka mieczy wkłada teraz do tej całej historii element, który jest punkt. To znaczy ta osoba dzisiaj emocjonalnie nie tylko jest poruszona, przeciążona i trochę zagubiona, ale przede wszystkim nie chce, żebyś wiedziała, co naprawdę czuje. To jest bardzo silna karta takiego autoprzetwarzania emocjonalnego. Połączenie rycerza kielichów z dziesiątką mieczy już mówiło o kimś, kto czuje dużo, może zbyt dużo i boi się kolejnych ciosów. A siódemka mieczy dorzuca warstwę taką w stylu, wiesz, która mówi, więc ukryję, co się dzieje we mnie, bo nie chcę wyjść na słabego czy słabą, zdesperowaną, naiwną osobę.
Czy zbyt zaangażowaną. Więc to nie jest typowa karta kłamstwa wobec ciebie, tylko karta maskowania emocji, które są dla niego za bardzo obnażające. W połączeniu z tym, co już wyszło, tworzy to bardzo realistyczny obraz, to znaczy ta osoba czuje silne, miękkie, romantyczne przyciąganie, czuje ból, zmęczenie i przeciążenie związane z tą sytuacją, a teraz na dokładkę czuje, że musi się chronić przed pokazaniem tego wszystkiego na zewnątrz, więc to jest energia w stylu w środku mnie aż roznosi, ale na zewnątrz muszę wyglądać, jakby nic mnie nie ruszało. Siódemka mieczy to zawsze mechanizm obronny, nigdy agresja, więc to jest droga ucieczki z pola, zanim emocje przywalą. Więc ta osoba dzisiaj emocjonalnie robi to, co robią ludzie, kiedy najbardziej się boją, a jednocześnie najbardziej im zależy, czyli trzyma dystans nie dlatego, że nie czuje, ale dlatego, że czuje aż za bardzo. Nie? To jest takie dosyć, powiedzmy, nieintuicyjne, ale jednak tak to dzisiaj widzę. I w tym wszystkim cały czas postrzegam to jako mimo wszystko pozytywną energię, bo gdzieś tam ten rycerz kielichów jest fajny tutaj. Natomiast faktycznie w tym połączeniu tych trzech kart powiedziałbym, taki problem u tej osoby jest z tym, żeby pozwolić sobie być widzianym w swojej słabości. No dobra, zobaczmy więc do pytania drugiego i zobaczmy, jak w tej chwili interpretuję waszą relację, czyli już bardziej o tym, co między wami. Paź mieczy na pozycji czwartej, na pozycji pierwszej w kontekście tego pytania. No i tutaj paź mieczy jest kartą, która przede wszystkim pokazuje nam, jakby to powiedzieć, taką kartą obserwacji, czyli jest tak takie włączenie reflektora na stan, w którym ta osoba nie ma jasności, ale ma ogromną czujność. Czyli jak dla mnie, dzisiaj ta osoba postrzega waszą relację tak dosyć niepewnie. Ta osoba nie rozumie dzisiaj w pełni tego, co się między wami dzieje, ale jest w trybie obserwacji, żeby potencjalnie zrozumieć, o co chodzi. Być może to wynika z twoich słów, jakichś niezrozumianych przez nią właśnie zdań, czy kwestie, które między wami były. I ta osoba zastanawia się, co z tym zrobić, albo jak to rozumieć. Więc jest to coś dla niego żywego, takiego ruchliwego. Wiesz, to nie jest coś stabilnego, co powiedzmy cały czas z dnia na dzień jest takie samo, albo idzie w jedną stronę z takim trendem, jak z nurtem rzeki, tylko właśnie bardziej w kierunku takim, że Jest to coś takiego dynamicznego, co codziennie może być zupełnie inne. Więc paź mieczy to jedno z najbardziej nieświadomych wcieleń mieczy, czyli rozumu, myśli, planowania. On chce zrozumieć, ale brakuje mu danych. Tak jakby być może za mało mówisz według niego, że postrzega to tak, że mogłabyś mówić więcej, że jakby on musi dużo domyślać, co sprawia, że ma braki w danych, że tak powiem, i gdzieś tam postrzega tę relację jako coś troszkę takiego, taki znak zapytania w tym momencie. On chce być mądry, ale realnie dopiero uczy się twoich reakcji. Czyli jakby jeszcze nie jest pewien tak naprawdę, co każdy kolejny dzień przyniesie, co każda kolejna rozmowa czy sytuacja między wami przyniesie. No i stąd też wynika to, że nie jest pewny, co sam czuje. Czyli mimo tego, że ma jakieś miękkie uczucia, to te piątka mieczy plus siódemka mieczy mogą wynikać właśnie z tego, że on do końca nie wie, czego oczekujesz, albo jakie reakcje, jakie będziesz reagować na konkretne sytuacje, nie? To się z tym jakby bezpośrednio wiąże. Tak to widzę. No dobra, zobaczmy, co tu jeszcze, bo no całkiem ciekawie się zaczyna robić. Szczególnie właśnie ten paź mieczy był ciekawy. Także zobaczmy, co tu jeszcze się pokaże. Księżyc w pozycji piątej, czyli karta, która no w tym miejscu razem z paziem mieczy jest całkiem, no myślę, wymowna. To znaczy, to jest dokładnie to, o czym mówimy, czyli widać, że ta energia jest całkiem spójna, całkiem jasna. Nie ma tu jakichś takich, wiesz, niuansów, które nagle wyskakują nam z krzaka, czy tam z krzewa. To znaczy tak, Księżyc jest kartą mglistości, niejasności, czyli tutaj widać jakby jasno, że wiesz, on nie rozumie sytuacji, chociaż stara się obserwować. Czyli to jest taki moment, dzisiaj, kolejne dni, 2-3 dni, to są taka energia dynamiczna, możesz się spodziewać od niego takiej obserwacji gdzieś tam i próby zrozumienia pewnych rzeczy, które między wami są. Czyli jakby on nie rozumie, jest mgła, jest księżyc, jest taka niewiadoma, więc też stara się za pomocą pazia mieczy obserwować, ale również analizować, wyciągać wnioski, no bo to, że zaobserwuje, jak to wygląda, jak wyglądają twoje reakcje, to jest jedno, natomiast druga rzecz to jest to, żeby na podstawie tego wyciągnąć konkretne wnioski, no i oczywiście działać, powiedzmy, w tym kierunku przez kolejne dni. Więc jeśli pytasz się, jak on dzisiaj postrzega waszą relację, na pewno jest dla niego dużą niewiadomą i to jest ciekawe. Szczególnie na przykład jeśli no, ty też nie wiesz na przykład czego on oczekuje, czy czego on chce, albo nie rozumiesz go, no to w takim wypadku mamy tak naprawdę sytuację, w której nikt nie wie, o co chodzi i każdy musi się domyślać. Więc to jest chyba ten najgorszy możliwy, że tak powiem, najgorszy możliwy scenariusz, no bo nikt nie wie, o co chodzi.
Na pewno to nie jest relacja, która, wiesz, jakaś jest dla niego zła czy zakończona, no bo widać, że cały czas te emocje tutaj są, ten rycerz kielichów cały czas tu jest. Natomiast widać, że są problemy z tym, żeby do końca zrozumieć, o co chodzi, jak dalej to ma się układać. I to jest ten, że tak powiem, to jest ta gruntowna kwestia, którą tutaj chcę podnieść w tym czytaniu, nie? Czyli jakby ona nam wskazuje na to, że gdzieś w nim nie ma pewności, czego dzisiaj oczekujesz. To jest taki największy jego jakiś tam stres, czy coś, co ma z tyłu głowy i cały czas w nim siedzi jako takie przemyślenie. Tymczasem król kielichów na pozycji szóstej, czyli trzeciej w kontekście pytania, jak w tej chwili interpretuje waszą relację. Król kielichów, dołączając do tego układu, robi rzecz absolutnie kluczową. To znaczy on stabilizuje chaos poprzednich kart i pokazuje, że pod tą mgłą, podejrzliwością, analizowaniem i całą tą niepewnością jest coś dużo głębszego i dojrzalszego niż ta osoba jakby do siebie dopuszcza na co dzień. To jest moment, kiedy ktoś po długiej nocy pewnych koszmarów, co mógł właśnie pokazywać księżyc, w końcu czuje, że istnieje w nim jakaś wewnętrzna wyspa bezpieczeństwa, gdzie emocje mimo całego ich zamieszania są prawdziwe, spójne i jednoznaczne. Więc król kielichów nie jest emocjonalnym płotkiem. On wie, on czuje, on wie, co czuje, nawet jeśli tego nie pokazuje, nawet jeśli to ukrywa, nawet jeśli się boi. Więc ta karta mówi, że dzisiejsza interpretacja waszej relacji w jego czy w jej głowie jest zamazana, ale jednocześnie znacząca. I to jest coś, o czym właśnie mówi na początku król kielichów, więc jak dla mnie możesz być pewna, że ta relacja jakby dla niego jest generalnie ważna, nie? To jest coś znaczącego dla niego, ale z drugiej strony patrząc w tym momencie dzisiaj, on nie ma do końca jasności, czego jakby oczekujesz w tych dzisiaj i w kolejnych dniach, nie? To jest ta energia dynamiczna, więc tak jakby no powiedzmy w tym tygodniu. Nie ma zrozumienia sytuacji. Nie umie jej odczytać. Nie wie, czy twoje sygnały są pozytywne, czy neutralne w tym momencie, ale wie, że emocjonalnie jesteś dla tej osoby no, kimś ważnym, kimś takim, kto jest na pewno nie byle kim w życiu tej osoby. I to jest, myślę, taki całkiem ważny taki no, wniosek z tego rozkładu, który trzeba wyciągnąć. Także myślę, że całkiem ciekawie, choć komunikacja tutaj mogła być lepsza. Tak to widzę. Także jeszcze raz zapraszam na duchowykierunek.pl po rozkład prywatny, a tymczasem dziękuję i życzę wspaniałego dnia. Do usłyszenia. Hej!